Najczęściej widzimy to, co złe i wtedy się pytamy, a dlaczego Bóg nie reaguje? To tylko pokazuje, że musi być jednocześnie wiele momentów, gdzie reaguje i wtedy mówimy, o, tak jest dobrze, tak jest normalnie, tak powinno być, a później jak Bóg nie zareagował, gdzie pozwala, żeby ludzka wola i zło mogło się uaktywnić, dojrzeć, pokazać inne oblicze, inną twarz, to mówimy, gdzie jest Bóg.
Tak powinno być.
Natomiast patrząc na historie biblijne, wielokrotnie widzimy, gdzie jest to księga, gdzie Pan Bóg właśnie daje możliwość zajrzeć za kulisy i pokazać, jak to było kiedyś, skąd to się wzięło, tłumaczy nasz świat. I jest wiele momentów, gdzie a to ktoś naciągnął strzałę i strzelił i jakiś król został ugodzony. Znowu można zapytać, a dlaczego ten, a inni, którzy byli złymi królami, nie zostali ugodzeni? No wciąż właśnie to pozostaje w Bożej kompetencji. To On decyduje, jak to się rozgrywa. Mamy historię upadku Babilonu, gdzie jednej nocy imperium, które dumne, potężne, ale nagle przestaje istnieć, bo Bóg wyznaczył dzień, kiedy królestwo zostało zakończone. Imperium jedno przestaje istnieć, a drugie przejmuje władzę.